Cześć, nazywam się Tomasz Banek i kiedyś byłem dyrektorem szkoły, byłem także przedstawicielem organu prowadzącego, a dziś mam przyjemność otworzyć cykl Żakulisami Edukacji. W tych odcinkach będziemy rozbierać edukację na części i podamy ją Wam w pigułce. Dzisiaj krótko o systemie edukacji w Polsce. Edukacja w Polsce cały czas się zmieniała i zmienia. Wynika to m.in. z potrzeb społecznych, ale także z próby doścignięcia tej edukacji światowej na najwyższym poziomie. Mamy w Polsce trzystopniowy system edukacji, zaczynający się od szkoły podstawowej, przez szkołę średnią, po szkołę wyższą. Siedmiolatki idą do szkoły podstawowej do pierwszej klasy, a ich wcześniejszym etapem jest zerówka, która jest obowiązkowa, czyli część przedszkolna, przygotowująca właśnie do szkoły podstawowej. I tu ciekawostka, dzieci w Wielkiej Brytanii szkołę podstawową zaczynają już w wieku 5 lat. Patrząc na szkołę podstawową, bardzo ciekawie wygląda nauczanie w Norwegii. Nie ma tam ocen. Nauczyciele stawiają oceny opisowe, ale nie w stopniach. Dzięki temu uczniowie nie odczuwają stresu wynikającego ze ścigania się między jednym uczniem a drugim, co nie wpływa później na jakość kształcenia. Po ośmioletniej szkole podstawowej zwieńczeniem nauki jest egzamin ósmoklasisty, który jest przepustką do szkoły średniej. I tam uczniowie później idą albo do liceum ogólnokształcącego, albo też do technikum lub też do szkoły branżowej, wcześniej zwanej zawodową. Lekcje trwają u nas 45 minut. Wynika to m.in. z tego, że uczniowie mający od 8 do 13 lat potrafią się skupić od 30 do 45 minut, ale są wyjątki, bo chociażby w Hiszpanii w szkole podstawowej lekcja trwa 55 minut, a w szkole średniej 60. W Polsce podręczniki do szkoły podstawowej od jakiegoś czasu są już bezpłatne, co jest dużym ułatwieniem, jeśli chodzi o sytuację materialną rodziców. Ciekawym systemem edukacji jest na przykład Estonia, gdzie większość podręczników jest w formie cyfrowej, a uczniowie uczą się na tabletach. Polski system edukacji kładzie duży nacisk na wychowanie fizyczne. Obecnie trwają prace w Ministerstwie Edukacji, żeby jeszcze bardziej uatrakcyjnić ten przedmiot, żeby jeszcze więcej osób chciało na niego uczęszczać, gdyż jest z tym duży problem. Przy kształceniu w szkole średniej najważniejszym egzaminem jest egzamin maturalny, zwany egzaminem dojrzałości, który daje przepustkę do tego, żeby pójść na studia.
Studia dzienne na uczelniach państwowych mamy bezpłatne. Można powiedzieć, że z zazdrością na to patrzą studenci z Wielkiej Brytanii, którzy płacą nawet kilkanaście tysięcy funtów za rok. Polski system edukacji próbuje łączyć tradycję z nowoczesnością. Jedno jest niezmienne. To fakt, że edukacja była, jest i będzie kluczem do rozwoju zarówno jednostki, jak i całego społeczeństwa. W tym odcinku Żakulisami Edukacji to byłoby na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dajcie znać, czy Wam się dzisiejszy odcinek podobał. Cześć, do zobaczenia.